Na pewno pozostaje niedosyt, ponieważ w pierwszej połówce, no, moim zdaniem Polonia miała jedną taką stuprocentową sytuację, której nie wykorzystała. My mieliśmy w ostatniej minucie po rzucie wo- wolnym słupek. W drugiej połówce mi się wydaje, że patrząc na grę i sytuację z gry, byliśmy drużyną lepszą. Polonia jak gdyby przede wszystkim bazowała na stałych fragmentach gry. Po, doś- po tych dośrodkowaniach na całe szczęście dobrze dzisiaj walczyliśmy w powietrzu. Pozytyw jest taki, że to jest nasz pierwszy mecz od kilku spotkań, kiedy nie straciliśmy bramki. W końcówce w szczególności mieliśmy dwie dogodne sytuacje, z których, z których niestety nie, nie padła żadna bramka. I patrząc na sytuację w tabeli, patrząc na, na te nasze na ostatnie spotkania, jestem przekonany, że to jest tylko kwestia czasu, kiedy ta gra przełoży się na, na ilość i zdobycze punktowe w postaci zwycięstw. I ja dziękuję chłopakom, bo na pewno nie jest to łatwa sytuacja, ale wielu tych młodych zawodników spisuje się bardzo dobrze, dlatego jestem bardzo, jestem bardzo dumny, patrząc na nich, jak, jak, jak grają, jak się rozwijają, i jestem przekonany, że wspólnymi siłami, tym zaangażowaniem, sercem i walką będziemy zdobywać seryjnie punkty, które dają nam pozostanie w drugiej lidze. Dziękuję.
Ważny punkt dla naszej drużyny, natomiast na pewno my czujemy niedosyt i na pewno Raków czuje niedosyt po tym meczu. Mieliśmy swoje sytuacje, Raków miał swoje, Raków miał w ostatniej minucie, więc na pewno żałuje bardziej. Natomiast mecz w pierwszej połowie w sytuacjach było dwa do jednego dla nas, natomiast nasze wykończenie, nasza skuteczność jeszcze w tym meczu nie była najlepsza. Szanujemy ten punkt i obowiązkowo w następnym meczu będziemy walczyli w Bytomiu o trzy.
Wydaje mi się mimo wszystko, że z przebiegu gry byliśmy lepszą drużyną, mieliśmy więcej sytuacji. Polonia raz zagroziła nam w pierwszej połowie ze stałego fragmentu gry, no i cóż. Moim zdaniem brakuje też trochę szczęścia, no powiedzmy tam te, te pięć do dziesięć centymetrów czasami decyduje o obliczu meczu, o wyniku. No i musimy szukać punktów teraz na wyjazdach, bo tak jak wcześniej rozmawialiśmy, już straciliśmy cztery punkty u siebie w tej rundzie. Nie poddajemy się, wyciągamy też wnioski z meczów, które gramy. W tym meczu też był jakiś tam pozytyw w postaci tego, że zagraliśmy na zero z tyłu, więc jeżeli dalej będziemy tak grać w kolejnych meczach, dołożymy coś z przodu, jakąś bramkę, dwie, będziemy kasować punkty, także, także wydaje mi się, że no, nie jesteśmy na, w jakiejś tam tragicznej sytuacji, więc nie pozostaje nam nic innego jak tylko walczyć i, i da, dalej grać o, o utrzymanie, które tak bardzo chcemy.
Wydaje mi się, że to my mieliśmy więcej sytuacji. Polonia miała bodajże w pierwszej połowie jedną stuprocentową sytuację. Z naszego błędu źle ustawiliśmy się przy stałym fragmencie gry. I w drugiej połowie również ze stałego fragmentu gry bodajże w czterdziestej szóstej minucie uderzał Lachowski z głowy. I tyle. My mieliśmy kilka dobrych sytuacji, niestety nie udało się nic wykorzystać, ale najważniejsze to, że wreszcie zagraliśmy na zero. No na pewno boli to, że tracimy głupio punkty. Jesteśmy ze wszystkimi drużynami, z którymi graliśmy, byliśmy lepsi.
Myślę, że brakuje nam troszkę szczęścia. W tym meczu poprawiliśmy zdecydowanie grę w defensywie, bo nie straciliśmy żadnej bramki. Postaramy się to podtrzymać, a szczęście, tak jak trener w szatni nam zawsze powtarza, że prędzej czy później musi do nas wrócić i, i wtedy będziemy wygrywać spotkania. Od jutra skupiamy się na następnym meczu w Kluczborku. O Zielonej Górze jeszcze nie myślimy. Myślę, że, że Kluczbork jest, jest bardzo dobrą drużyną, ale ostatnio z nimi sobie dobrze, dobrze radzimy i, i na pewno podtrzymamy tą pasę, będziemy grali o trzy punkty.